Izrael eliminuje najwyższego rangą irańskiego dowódcę. Iran natychmiast odpowiada zmasowanym atakiem rakietowym. Pożary, eksplozje i dziesiątki ofiar w Tel Awiwie i Teheranie. Obie strony grożą kolejnymi uderzeniami. Szok na szczycie G7. Donald Trump niespodziewanie opuszcza spotkanie światowych liderów, wywołując falę spekulacji na całym świecie. Wszyscy pytają, co się wydarzyło za zamkniętymi drzwiami? Prezydent USA nie tylko zaskoczył uczestników, ale natychmiast wezwał do ewakuacji obywateli z Teheranu, sugerując poważne zagrożenie. Na warszawskim lotnisku prorektor prywatnej uczelni w Łodzi, Iryna K., została zatrzymana przez służby w związku z gigantyczną aferą Collegium Humanum. Zarzuty: korupcja na ogromną skalę, wręczanie łapówek członkom Polskiej Komisji Akredytacyjnej i udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Mowa nawet o 200 tysiącach złotych łapówek i ponad 3 milionach złotych nielegalnie przyjętych od studentów za fałszywe dyplomy. Sprawa dotyczy setek osób. Pełnomocnik komitetu Rafała Trzaskowskiego właśnie wysłał do Sądu Najwyższego oficjalny protest wyborczy, podważając uczciwość drugiej tury wyborów prezydenckich. Sztab Trzaskowskiego twierdzi, że liczba nieprawidłowości była tak ogromna, że wynik głosowania może być nieprawdziwy. Do sądu wpłynęły już tysiące protestów, a Sąd Najwyższy zarządził przeliczenie głosów w kilku miastach. Nie zapomnij zasubskrybować Faktmaniaka, żeby być zawsze na bieżąco z najgorętszymi newsami z Polski i świata. Dzięki subskrypcji nie przegapisz żadnej afery, politycznego zwrotu akcji ani sensacyjnych faktów, które mogą zmienić bieg wydarzeń. Kliknij subskrybuj, zostaw komentarz i bądź częścią naszej społeczności Faktmaniak.